W czasie dzisiejszej konferencji nie tyle chciałabym o czymś mówić, o czym moglibyście się dowiedzieć, ale chciałabym bardziej Was zainspirować, zmotywować, zapalić do czegoś. Mianowicie, jeżeli powiem Wam, że Pan Jezus żyje w Waszych duszach, to nie będzie dla Was nowość. Czy jest tu ktoś, kto jeszcze o tym nie wie? Wszyscy wiedzą. Wszyscy wiedzą i to jest wielka łaska, że my mamy taką świadomość, że my mamy tą prawdę jakby wyrytą już w naszych sercach, że Jezus żyje w nas, że Jezus jest w nas obecny. Ale my musimy skorzystać z tej świadomości, my musimy zacząć nią żyć w taki sposób, żeby wydała owoc. Bo wydaje się na pierwszy rzut oka, że ta duchowość związana ze świadomością, że Jezus żyje w nas, jest taka bardzo indywidualistyczna. Ja i mój Pan Jezus. Zamknę oczy, On jest we mnie, jest mi dobrze, znajdę sobie taki bezpieczny kącik, gdzie będę z Nim. I to jest prawda. Nam jest dobrze z Nim być. Jeżeli mamy prawdziwy obraz Boga, takiego Boga, jaki się objawił w Jezusie Chrystusie, to z Nim jest dobrze być. To jest Bóg dobry. To jest Bóg, który nas kocha. I jeżeli mamy takie poczucie, że On jest tak blisko nas, to jest rzeczywiście ogromne szczęście. I tego szczęścia nikt nam nie jest w stanie zabrać. Ja myślę sobie tak, że to jest ten nasz wewnętrzny kręgosłup, to jest to, co sprawia, że jesteśmy mocni. Nie dlatego, że mamy jakiś pancerz, nie dlatego, że się pchamy przez życie łokciami, ale dlatego, że wiemy, że blisko nas jest ten, który nas kocha.
Ale właśnie o to chodzi, że to nie jest egoistyczne. To nie jest tak jak w tej piosence: Panie Jezu, zabierzemy Cię do domu, Panie Jezu, nie oddamy Cię nikomu. Właśnie o to chodzi, że my z tą świadomością, że jesteśmy żywą monstrancją, wnosimy Jezusa w ten świat. Ostatnimi czasy mocniej do mnie dotarły te słowa, że całe stworzenie z upragnieniem oczekuje objawienia się synów Bożych. Cały świat czeka na ludzi, którzy świadomie przyjdą jako synowie i córki Boże, czyli ci, którzy są w Bożej obecności, którzy wniosą tą Bożą rzeczywistość w świat. I o to chodzi, żeby tam, gdzie jesteśmy, tam, gdzie się znajdujemy, żebyśmy dzięki tej świadomości, że Jezus jest z nami, zaczęli promieniować. I nie chodzi tutaj o to, co zrobimy, ale chodzi o tą świadomość. Ostatnio uzmysłowiłam sobie taką rzecz. Byłam w szpitalu, czekałam w poczekalni. Moja współsiostra była w gabinecie z lekarzem. No i ja, ponieważ bardzo mi na tym zależało, modliłam się na tym korytarzu. Boże, ześlij swojego ducha na tego lekarza, czy on jest wierzący, czy niewierzący. Niech będzie dobry dla tej siostry, przejawiaj się przez niego. No i tak naprawdę z taki gruby kaliber spuszczałam na tego lekarza. Muszę powiedzieć, że okazało się to bardzo skuteczne. Ordynator, który przez 45 minut zajmuje się pacjentką, która nie jest jego prywatną pacjentką, to jak na polską służbę zdrowia naprawdę jest skutek modlitwy. Ale kiedy tak się modliłam, to sobie myślę, a czemu ja mam się ograniczać? Boże, działaj na wszystkich, którzy tutaj są na tym korytarzu. Dotykaj tych ludzi, tych chorych, tą pielęgniarkę. I zaczęłam się w taki sposób modlić. Później przyszło mi do głowy, no ale dlaczego ja tego nie robię w innych miejscach? Tutaj zmotywowało mnie takie poczucie nawet pewnej bezradności, że jeżeli Pan Bóg nie pomoże, no to ja już jakby niewiele mogę zrobić. Ale dlaczego w taki sposób nie funkcjonuję w innych miejscach? I to przyszło do mnie jako taki wyrzut sumienia. Dlaczego ja, mimo że wiem, że Jezus żyje we mnie, to nie mam jakby takiej wiary, takiej gotowości, żeby tego Pana Jezusa wysyłać w te miejsca, gdzie jestem. I sobie myślę, to w szpitalu?
gdzie nie wiem, czy nawet jest ktoś wierzący, jestem przekonana, że Jezus będzie działał, a w tak wielu miejscach sobie myślę, a jakoś to będzie. I poczułam różnicę w tym, jak człowiek się czuje, kiedy żyje właśnie w takiej świadomości. Bo inną rzeczą jest to, czy to będzie skuteczne. Sam Pan Jezus chodził po ziemi i nie wszystkich nawrócił. Nawet kiedy spotykał kogoś osobiście, to były osoby, które pozostały oporne na Jego działanie, nawet wrogie wobec Jego działania. Ale chodzi o nas samych, że zauważcie, że możemy zafunkcjonować w rzeczywistości na dwóch różnych poziomach. Na takim przyziemnym. Przychodzę gdzieś, ktoś jest, lubię go, nie lubię go, uda mi się, nie uda, fajnie jest, nieprzyjemnie, ciężko. Ale zauważcie, że wtedy obracamy się w takiej przestrzeni przyziemnej. Przyziemnej. Taką dla mnie takim smaczkiem, że żyję według ciała, że żyję w tej przestrzeni tylko przyziemnej, jest to, że szybko się nudzę. Znaczy wtedy się szuka dużo atrakcji, ale wiecznie trzeba szukać nowych wrażeń i zawsze na końcu jest pustka. Że to jest jakieś takie mdłe. My to przyprawiamy przyjemnościami, atrakcjami, żeby się coś działo, ale zawsze gdzieś na dnie jest takie poczucie, że to jest takie płaskie. I druga rzecz, która zawsze mi mówi, że schodzę do tego poziomu przyziemnego, to jest to, że dogania mnie pewien smutek i lęk. Ponieważ po ludzku człowiek nie jest w stanie zabezpieczyć swojego życia. Zawsze pojawia się smutek jako znak niepełni, czegoś mi brakuje, czegoś nie mam. I lęk jako poczucie, że nie mam pełnego bezpieczeństwa. I zauważcie, jeżeli się obracamy w tej przestrzeni przyziemnej, no to tak naprawdę ciągle jesteśmy w trybach takiej maszyny, w której próbujemy uciec przed tym smutkiem i lękiem. Próbujemy zabezpieczyć swoje życie, zorganizować sobie tyle atrakcji, żeby jakoś przezwyciężyć ten smutek. I to jest taki kierat ogromnie ciężki w życiu.
Natomiast tak niewiele trzeba, żeby przeskoczyć do innej przestrzeni. To są te same wydarzenia, to są te same okoliczności życia. Ale kiedy staję z takim nastawieniem: Jezu, Ty jesteś tutaj razem ze mną, to Ty jesteś Panem tej rzeczywistości, to Ty tutaj działaj, jesteś obecny, to już Jego sama obecność rozświetla i zmienia klimat. Ja zawsze czuję wtedy tak, jakbym wyjęła głowę ponad toń, która mnie zatapia, że wreszcie łapię oddech. Bo rzeczywiście Boża obecność jest jak tlen dla człowieka. Czy nazywamy siebie wierzącymi, czy niewierzącymi, człowiek został stworzony w taki sposób, że czuje, że naprawdę żyje dopiero wtedy, kiedy oddycha Bogiem. To Boża miłość, to Boża obecność dopiero sprawia, że czujemy, że żyjemy. I tak naprawdę to od nas zależy, czy toniemy, czy zaczniemy swobodnie oddychać i pływać. Tym aktem, który sprawia, że nasza głowa wychyla się z odmętów fal i że zaczynamy oddychać, jest ten akt świadomości. Jezus jest tu obecny, Jezus jest ze mną, Jezus mnie nie zostawił. Szczególnie w takich momentach, kiedy lęk i smutek zaczyna narastać, kiedy rzeczywiście jesteśmy straszeni przez życie, tym bardziej potrzeba tego momentu: Jezu, Ty jesteś tutaj ze mną. Paradoksalnie czasem jest tak, że właśnie te chwile takie krytyczne mocniej nas mobilizują, my jakby nie mamy wyjścia, czujemy, że utoniemy całkiem, jeżeli nie zwrócimy się do Jezusa. One nas mobilizują, żeby tego Pana Jezusa wzywać. Gorzej, jak tak mniej więcej sobie radzimy. I zaczynamy jakby przyzwyczajać się do tej mielizny, do takiej miałkości przyziemnego życia. I nie wiem, jakie jest wasze doświadczenie, ale ja ile razy mocno staję w wierze, że Jezus jest tutaj obecny, to czuję, że żyję. Nawet nie musi dokonać jakiegoś znaku, jakiegoś cudu, chociaż niewątpliwie nieraz to robi wtedy. Rzeczywiście, kiedy się podchodzi z wiarą, to widzi się owoce tej wiary. Coś się zmienia.
Ale już sama Jego obecność jest jak właśnie światło, które rozjaśnia ciemności. Niby to samo wydarzenie, niby to samo życie, niby te same okoliczności, ale moje spojrzenie jest wtedy inne. I kiedy mówię o tym pozwalaniu, czy takim wysyłaniu Jezusa, żeby działał, żeby objawiał się w tym miejscu, gdzie my jesteśmy, skoro Go przynosimy w naszych duszach, to nie chodzi mi o taki wysiłek nasz, bo my bardzo szybko zaczynamy albo myśleć, albo coś robić. Ale zanim zacznie człowiek myśleć, osądzać, nazywać i zanim zacznie później działać, to pierwszy moment to jest postrzeganie, zauważenie. Zanim jeszcze coś pomyślisz, zanim jeszcze coś zrobisz, musisz zauważyć Jezusa. W ogóle zauważyć rzeczywistość. To jest bardzo słaby nasz punkt. My jesteśmy ludźmi, którzy natychmiast przechodzą do myślenia, osądzania i działania. Pojawiamy się w jakimś miejscu, jest jakaś sytuacja, natychmiast ją oceniamy i działamy. Ale to, czy dobrze osądzimy tą rzeczywistość, czy dobrze ocenimy to, w czym się znajdujemy i w związku z tym, czy też właściwie będziemy później działać, zależy od tego, czy dobrze postrzegamy tą rzeczywistość. No i właśnie, odruchowo postrzegamy ją przyziemnie. Trzeba coś zrobić, nawet kiedy myślimy w taki chrześcijański sposób. Tego trzeba upomnieć, z tym coś trzeba zrobić, tu trzeba zadziałać. Tak jakbyśmy byli sami. Tak jakbyśmy to my mieli zbawić świat. Bo właśnie brakuje tego momentu postrzegania, nadprzyrodzonego postrzegania. Zanim coś ocenimy, zanim zaczniemy działać, żeby zauważyć, że Jezus jest tu obecny. We wszystkim błądzimy, kiedy nie zauważamy Jego obecności. Potykamy się o własne nogi w ciemnościach.
Bo nie poświęcamy czasu, nie używamy naszego rozumu, nie używamy naszej świadomości do tego, żeby zauważyć, że Jezus tutaj jest. Gdybyśmy poświęcali codziennie 5 minut na to, żeby nic nie myśleć, nic nie robić, ale po prostu zauważać Jezusa. W czasie wakacji, jak prowadziłam rekolekcje dla jednej wspólnoty, to zrobiłam właśnie im takie ćwiczenie. Mówię, idźcie sobie na zewnątrz budynku, nawet nie do kaplicy. Piękne okolice, ładne jeziorko, zielono, cudnie. Idźcie sobie na zewnątrz i przez 5 minut spróbujcie postrzegać rzeczywistość. Nawet nie Pana Boga. Po prostu pobyć, zauważyć, co jest, nie oceniać, nie osądzać, nie myśleć, nie planować. Zauważyć rzeczywistość. Przyszli później i opowiadali, jak było. Okazało się, że ćwiczenie było bardzo trudne. Jedna osoba opowiada tak. Patrzę sobie na listek zielony, piękny. Obok drugi, bardziej żółty. Zbliża się jesień, dzieci do szkoły. Ten moment, w którym natychmiast zaczynamy myśleć, planować i później działać, jest nas tak szybki. I to pokazuje, jak bardzo nierozwiniętą mamy tą zdolność postrzegania rzeczywistości. Jeżeli chcemy zauważyć Jezusa obecnego w naszym życiu, musimy to rozwijać. Nie mamy tego dane, więc musimy to ćwiczyć. Temu służy modlitwa Jezu żyjący we mnie. Jej odmówienie zajmuje niecałą minutę. Ale właśnie chodzi o to, żeby były takie chwile, kiedy się zatrzymujemy i zanim zaczniemy oceniać i działać, zauważymy Jezusa. A to bardzo wiele zmieni później w naszym osądzeniu rzeczywistości i w naszym działaniu.
Zauważcie, że to nie wymaga naszej jakiejś duchowej tężyzny, siły, nadzwyczajnych umiejętności. Jest takie niepozorne, ale właśnie to będzie przemieniać rzeczywistość. Właśnie o to wzdycha całe stworzenie, żeby pojawiły się osoby, które mają świadomość i w tej świadomości potrafią przebywać, że Jezus żywy, prawdziwy, działający jest obecny pośród nas. I to będzie zmieniać świat. Nie my, ale Jezus, który żyje w naszych duszach. Ostatecznie ci, którzy należą do ruchu i zobowiązują się codziennie modlić się tymi słowami Jezu żyjący we mnie, ostatecznie nie chodzi o wypełnienie pobożnego obowiązku i odmówienia tej modlitwy. Chodzi właśnie o ten moment budzenia świadomości, która oby się przeradzała w coraz częstsze akty takiego rozświetlania świata obecnością Jezusa. Czy jestem na przystanku, czy jadę samochodem, czy jestem z ludźmi, czy nie ma obok mnie nikogo. Jezu, wierzę, że jesteś obecny. Jezu, wierzę, że Ty możesz działać we mnie i przeze mnie. To jest tak mało, a mogą się zacząć z tego cudowne rzeczy. I tak jak nas dzisiaj przyszło w sumie niedużo, to my możemy stać się jak takie iskry, które rozbiegną się po ściernisku. Jeżeli każdy z nas wyjdzie z tej kaplicy z nową, świeżą świadomością, że przecież nie wychodzi sam, tylko że Jezus, który jest w duszy, jest obecny. Że my możemy mało, ale On może wszystko. Że dla Niego nie ma rzeczy niemożliwych. To tak jak nas jest garstka, możemy zmienić pół Polski. Przepraszam, że ograniczam Pana Boga. Cały świat. Dlatego chcę Was dzisiaj jakby na nowo zapalić do tej prawdy. Zdaj sobie sprawę, że jeżeli ktoś miesiąc, dwa, trzy odmawia tą modlitwę, to przychodzi moment znużenia, takiego poczucia, nic się nie dzieje. Odmówiłem, obowiązek spełniony.
Ale to jest czasem jak krzesanie iskier właśnie kamień o kamień, że wydaje się, że to ognisko jeszcze się nie zapaliło, ale zapewniam Was, że jeżeli każdego dnia cierpliwie, z wytrwałością krzesze się ten ogień, to on w którymś momencie zapłonie. Zapłonie w nas i da nam nową jakość życia i zapłonie wokół nas. Będziemy oglądać skutki tego działania. My doświadczamy tego, patrząc na rozwój ruchu Solaris. Nikt z nas nie przewidział takiej sytuacji. To Jezus. Jezus, który do tej pory zrealizował swój plan i jak ufam, będzie robił to dalej. A do nas należy być wiernymi, zauważać Go, słuchać Go i wtedy dopiero iść za tym, do czego On nas wzywa. Chciałabym Was zaprosić do tego, żebyśmy się na koniec pomodlili wspólnie. Żebyśmy zwrócili się do Jezusa żyjącego w nas. Właśnie bardziej jakby odkrywali, że jest On obecny wewnątrz. Jesteśmy w kaplicy, adorowaliśmy Najświętszy Sakrament, ale sens tego stawania w Bożej obecności, w tej sakramentalnej obecności jest taki, że kiedy patrzymy na Pana Jezusa ukrytego w kawałku chleba, to zaczynamy Go pragnąć. Kiedy się na coś patrzy, na kogoś się patrzy, zaczyna się go podziwiać, to się pragnie. I to się zawsze, zawsze ma prowadzić do przyjęcia Jezusa w Komunii Świętej. Jezus przychodzi do nas w Komunii Świętej i docelowo chce mieszkać w nas. Więc chciałabym, żebyśmy się zwrócili, każdy z nas, do Jezusa, który żyje w Jego duszy, po to, żeby świadomie później z tej kaplicy wyjść i zanieść Go tam, gdzie będziemy. W sali na dole przygotowaliśmy wnętrze w taki sposób, żeby jedno miejsce zostało dla Jezusa, żebyśmy wiedzieli, że On pośród nas jest, nie tylko w Kościele, ale we wszystkich okolicznościach. Jezu, ja teraz chcę zwrócić się ku Tobie, który żyjesz w mojej duszy. Chcę Ci dziękować za tą Twoją obecność.
Chcę Cię też przepraszać za to, że tak rzadko mam świadomość, że jesteś tak blisko. Że chociaż Twoja obecność jest dla mnie życiodajna, chociaż przynosi mi poczucie pełni, nadaje sens, że czuję, że żyję w pełni, kiedy wiem, że Ty jesteś we mnie. I chociaż tak jest, to często zapominam o Twojej obecności. Dlatego z tym większą żarliwością chcę się zwrócić do Ciebie, chcę Cię zauważyć. Chcę do Ciebie przylgnąć. Ty jesteś bliżej mnie niż ja samej siebie. I chcę Cię prosić, Jezu, żebyś był we mnie czynny, żebyś działał we mnie, żebyś przejawiał się przeze mnie. Jezu, nie chcę pozwolić, abyś był bezczynny, żebyś przebywał w mojej duszy jak w więzieniu, gdzie nie możesz działać. Chcę Cię, Jezu, dzisiaj prosić z całą świadomością, na jaką mnie stać, z całą siłą, na jaką mnie stać, abyś działał we mnie wszechwładnie, żebyś rządził w mojej duszy, żebyś robił tam, co chcesz, żebyś dokonywał swoich dzieł, żebyś robił to, czego ja nie potrafię zrobić. I chcę Cię prosić, żebyś działał przeze mnie. Jezu, proszę Cię w tej chwili za każdego z nas, aby ta świadomość Twojej obecności nas w życiu niosła, żebyśmy zawsze trwali przy Tobie, ponieważ Twoja obecność jest tlenem naszego życia. I proszę Cię o to, żeby każdy z nas nie tylko wiernie odczytał to, do czego go wzywasz, ale także to wypełnił. Nie naszą mocą, Panie, nie naszą, ale Twoją siłą, Twoją łaską, bo dla Ciebie nie ma rzeczy niemożliwych. Amen.